Otóż słuchajcie, to jest problem opisu trzech dogmatów naszej wiary w języku aksjomatycznej teorii poznania i ogólnej jakościowej teorii informacji. Bo to są trzy dogmaty. Pierwszy dogmat dotyczy Boga Wszechmogącego. No dobrze. Ale to z tego wynika w naszym rozumieniu, że proszę bardzo, wszechświat, tu mamy wszechświat, istnieje w Bogu. Bez Boga nie ma wszechświata. Czyli w naszym języku Bóg jest otoczeniem wszechświata. Bóg. Dobrze, tylko zauważcie, że agnostycy czy ateiści, prosimy, też muszą w czymś niejako zanurzyć wszechświat. Przez wszechświat to ja rozumiem to, co fizycy badają i są w stanie stwierdzić, że to coś istnieje. No to w takim razie nazywają to materią, mogliby nazwać metamaterią. To, co było przed Big Bangiem. To, co spowodowało, że nastąpił Big Bang, to już jest fakt fizykalny, astronomicznie, fizykalnie stwierdzony. No więc oni to nazywają materią, powinni by nazywać metamaterią, bo dlatego, że przy pomocy fizyki bezpośrednio nic o tym nie mogą wiedzieć, więc poprawniej by było nazwać metamaterią. No to nie kłóćmy się, ale w takim razie będą musieli tej materii, oni to wszystko nazywają materią, przypisywać takie cechy jak wieczność, niezniszczalność, zdolność do samoorganizacji aż do wytwarzania tak wysoko zorganizowanych struktur jak mózg ludzki, który jest zdolny do wytwarzania ducha, bo według materializmu duch jest wytworem wysoko zorganizowanej materii. Materialiści dialektyczni, nie tacy prymitywni, grubi materialiści, tylko dialektyczni materialiści nie negują istnienia ducha, tylko uważają, że on jest funkcją wysoko zorganizowanej materii. No czyli pewne atrybuty boskości muszą przypisywać materii. Nie uciekną od tego. Dalej, proszę was. To ta materia musi być zdolna do stanowienia praw, którym podlega. To następny atrybut boskości. I tak dalej można by mierzyć. Natomiast my mówimy, że wszechświat, ten energomaterialny, po prostu istnieje w Bogu. Bóg go przenika i Bóg jest również poza nim. I tu ten dogmat łączy nas z muzułmanami. Oni uznają Boga, mówią, Allah jest jeden. Właściwie credo muzułmańskie jest bardzo proste. Jak ktoś chce przejść na religię muzułmańską, to przed urzędnikiem gminy wyznaniowej muzułmańskiej musi złożyć oświadczenie, wierzę, że jest jeden Allah, a Mahomet jest jego prorokiem. Koniec. No patrzcie, jaka genialna prostota. Jak najbardziej w języku aksjomatycznej teorii poznania można to zapisać.
Ale my katolicy wierzymy podobnie, tylko że nie uznajemy, że Mahomet jest prorokiem.
Ale no to co my katolicy, to zakładam, że wszyscy wiemy.
A cała reszta jest.
No jak ktoś nie jest katolikiem, to niech się zgłosi, to będziemy mu tłumaczyć to bardzo chętnie, proszę bardzo. My jesteśmy dialogowcami. Ale zanim się zacznie dialog, to trzeba najpierw coś wiedzieć o tym, o czym się dialoguje. Dialog profesjonalisty z ignorantem nie ma sensu po prostu. Więc tu akurat zarówno ten dogmat religii naszej, jak i muzułmańskiej w tym języku się daje zapisać. No dobrze, ale jak zobaczymy, to ja zresztą nawiasem mówiąc, jak chcę trochę podrażnić moją żonę, to mówię, że wiesz, ja bym się nawet zastanawiał nad tym, żeby przejść na religię muzułmańską i co mnie powstrzymuje, to to, że musiałbym się wtedy obrzezać. A w naszych warunkach jeszcze nie wiadomo, w którym kierunku pójdzie rozwój Europy i świata, to może być wręcz fizycznie niebezpieczne.
Ale nie wszyscy muzułmanie się obrzezają. No przecież ci nasi Tatarzy z Podlasia to w ogóle nie są obrzezani. Już dawno temu to zarzucili. I nikt ich nie...
Ale do nas w tej chwili napływa coraz więcej tych muzułmanów, nie naszych. No dobrze, więc to jest taka sprawa. Dalej, to jest jeden dogmat, weźmy. Jedynka. O, może ja poproszę kolegę, bo tu mam taką małą karteczkę, a koledze dałem dużą. Może mi kolega Andrzej da, to ja będę z dużej kartki, bo jak już mówił towarzysz Kanio, wzrok już nie ten.
Dalszy ciąg tego wczoraj, tego co było 2 tygodnie temu. Tylko nie nakreśliłem.
Proszę bardzo. Więc to jest jeden dogmat.
Który ksiądz ma teraz mszę w kościele?
A tu będziemy teraz analizować drugi dogmat, którego już w religii muzułmańskiej nie ma.
Nie byłem w zakrystii. Nieważne.
Ja jednak na wszelki wypadek wezmę te. Dobra. Drugi dogmat. Dogmat Trójcy Świętej. Otóż można go tak grafoanalitycznie zanalizować. Jest Bóg Ojciec. Bóg Ojciec, który oznaczymy duże O z indeksem duże P. Bóg Ojciec. O, to tu zapiszmy. No i jest Syn Boży. Oznaczymy również dużą literą, tylko damy trochę inny indeks. O, P. To jest obraz Boga Ojca. Dlaczego? Dlaczego tak? No dlatego, że Bóg Ojciec to jest oryginał pierwotny. Pierwotny.
To jest oryginał pierwotny. I oznaczenie O z indeksem P duże. Oryginał pierwotny. Syn Boży to jest wierny obraz oryginału pierwotnego. W naszym języku to już wiemy. Wierny obraz oryginału pierwotnego. Wierny obraz oryginału pierwotnego oznaczamy O duże z indeksem OP. Duże O, duże P. No dobrze, no i teraz relacja między obrazem i oryginałem to jest Duch Święty. Proszę bardzo. Duch Święty to jest relacja wierna, no to znaczy przekazuje informację bez zniekształcenia, jak wiemy. Relacja wierna. Pełne łańcuchy kodowe u Mazura. Między, no tu już możemy w skrócie pisać, OP i O, O,
Między oryginałem pierwotnym OP.
P. Między oryginałem pierwotnym a wiernym obrazem oryginału pierwotnego. I oznaczymy to D z indeksem Duch Święty. A gdybyśmy dalej analizowali inne duchy, no to możemy dalej wprowadzać oznaczenia. I to jest Duch Święty, też duże S W.
I to tyle. No i teraz u muzułmanów Bóg jest pojęciem pierwotnym, z którego wszystko się bierze i dalej się już nie analizuje. Czyli żadnych informacji o Bogu nie możemy. Właściwie nawet nie wiem, czy to by nie było traktowane przez niektórych przynajmniej muzułmanów jako bluźnierstwo takie. Opracowywanie, tam, badanie Pana Boga.
Przecież jemu to i tak nie zaszkodzi.
Słucham?
Jemu to i tak nie zaszkodzi.
No ale nam może zaszkodzić. No dobrze, i teraz co tutaj możemy powiedzieć od razu, że... Dobry wieczór. Dobry. Więc teraz... Przepraszam. Proszę, proszę. Jak to się mówi, przepraszam, proszę, kaloszy nie noszę. Więc tutaj mamy taką sprawę. Na podstawie 8 aksjomatów aksjomatycznej teorii poznania, któreśmy omawiali chyba rok temu, od razu możemy pisać w marszu, że O P nie jest identyczne, nie jest tożsame z O O P, nie jest tożsame z Duchem Świętym. Odsyłam, no kto ma to w notatkach, to w notatkach, kto nie ma, to w metacybernetyce może znaleźć te 8 aksjomatów aksjomatycznej teorii poznania. Plus pojęcie obrazu i oryginału zaczerpnięte już z ogólnej jakościowej teorii informacji. To nam natychmiast wychodzi i jeszcze trzeba dodać, bo to jeszcze nie wynika, że z tego, że OP nie jest tożsame z Duchem Świętym. Może tu napiszmy, że Duch Święty
Tutaj jest, jeśli jest
nie jest tożsamy z
OP.
OP. Tak.
Jeśli jest relacja przechodnia, to niczego.
Nie, no to brak tożsamości nie jest przechodnią relacją bynajmniej. Równość jest przechodnia, tożsamość nie. Myśmy nie wprowadzali takiego aksjomatu nie ma.
I natychmiast mamy precyzyjną we współczesnym, nowoczesnym języku, jak na razie najnowocześniejszym, bo nikt nic bardziej nowoczesnego nie stworzył i zarazem diagnostycznego, mamy zapis dwóch dogmatów. Pierwszego, że świat istnieje w Bogu, i drugi, dogmat Trójcy Świętej. I od razu widzimy, że to nie jest jakieś wielobóstwo, bo muzułmanie mówią, no jak to, wy chrześcijanie wyznajecie politeizm, wielobóstwo.
No właśnie. Oni właśnie mówią, że my jesteśmy, że nasiąkliśmy od Greków, Rzymian i tam innych ludów pogaństwem.
Wielobóstwem. No, a moi drodzy, ja wam powiem jedno.
To jest takie,
Bez języka ogólnej jakościowej teorii informacji, to ja z nimi się nie podejmuję polemizować. Naprawdę. Wywiozą was na kompost i nasi duchowni wielebni zamiast podjąć powiedzmy dialog polegający na polemice, tak jak na seminarium naukowym, no to tylko całowanie Koranu i dialog polega na tych orgietkach ekumenicznych, bez żadnych dyskusji dogmatycznych. No ale ja się trochę nie dziwię, bo nie wiem, jak w języku tradycyjnej nauki <laughs> taką polemikę skutecznie prowadzić. Muzułmanie mają swoich naukowców dużej klasy w ramach tradycyjnej nauki równorzędnych do naszych. No i co? A tu w tym języku sprawa się wyjaśnia całkowicie. No i teraz proszę was,
oni nie są w stanie uwierzyć, że Trójca Święta jest jednym Bogiem. To jest dla nich nie do pojęcia. Im się wydaje, że to jest właśnie...
proszę pana, a jak to pan pojmie bez ogólnej jakościowej teorii informacji?
No raczej.
Tylko pan musi wierzyć i to bezmyślnie wierzyć. A oni nie chcą wierzyć i koniec. A tu przechodzimy na grunt nowoczesnego języka naukowego. Tu już nie trzeba wierzyć. To jest już udowodnione. I to dedukcyjnie. To jest najsilniejsza metoda dowodzenia. No i czekajcie, teraz będzie trzeci dogmat. No, że Bóg jest wszechwiedzący. Ja nie wiem, powiem szczerze, że nie jestem taki biegły w historii dogmatyki i nie jestem pewien, może ktoś mnie to powie, czy ten dogmat został oficjalnie ogłoszony przez jakiś sobór albo papieża, o, kolega historyk może będzie wiedział, czy też po prostu jest to dogmat, który dla wiernych jest tak oczywisty, że nie było potrzeby go
A jeszcze takie...
O nieomylności.
ogłaszać. Nie, dogmat, że Bóg jest wszechwiedzący.
A, że Bóg jest wszechwiedzący, to nie wiem.
Bo że jest wszechmocny, to w credo jest.
No. Czy ten dogmat był ogłoszony, czy nie?
Nie było.
Ja nie wiem.
Nie, właśnie nie.
A proszę pytać duchownych. Wydaje mi się, że nie był, ale no, to by trzeba znać historię dogmatyki.
A jeszcze tak chciałem prosić.
Mnie się też wydaje, ale tylko wydaje mi się, że nie był, bo jest tak oczywisty. W katechizmie w każdym razie jest, że Bóg jest napisane, że Bóg jest wszechwiedzący. Nadal analizujemy na bazie ogólnej jakościowej teorii informacji. O, P, tu będzie O, O, P. No i teraz będziemy traktowali Boga jako nadsystem. Nie obiekt elementarny, czy pojęcie pierwotne, tylko jako nadsystem. No jeżeli nadsystem, to w tym nadsystemie są informacje. Ponieważ Bóg obejmuje wszystko i wszechświat jest w nim, wobec tego w Bogu są wszystkie informacje. Nazwijmy to wszechinformacje. Wszechinformacja. Wszechinformacja. No, możemy sobie ją oznaczyć W. W duże. A więc tak. Wszechinformacja,
Już mam na wykładzie, słucham. Na wykładzie jestem, nie mogę teraz rozmawiać.
która istnieje w Bogu,
Tak.
to jest WP. No, wtedy indeks się zgadza, prawda?
Nie, na telefon do siebie dzwoniłem.
Wszechinformacja, która istnieje w Synu Bożym, to WO, zgodnie z tą nomenklaturą. To jest oryginał pierwotny, to jest obraz.
Syn Boży jest wiernym obrazem Boga Ojca. Wobec tego WP musi być równe, ale nie tożsame WO. Bardzo istotne, ale nie jest to tożsame. WP równa się WO. Nie jest tożsame. Jest równe, ale nie tożsame. To wiemy, co to znaczy, bo żeśmy to dość dokładnie omawiali, podefiniowali. Nie mylić z matematycznymi takimi, powiedzmy, oznaczeniami, chociaż one są takie same, ale trochę co innego znaczą. Dalej możemy napisać, że W, no przepisuję to, WP jest równe WO. No i to wszechinformacja jest w Bogu, więc to musi być równe W. O. To jest bardzo ważne. Ale oczywiście WP nie jest tożsame z WO, a tak samo W nie jest tożsame z WO i W nie jest tożsame z WP. O. Proszę bardzo. W związku z czym Duch Święty, tu już dam kilka kresek, bo to już rozpatrujemy jako system. Tutaj jest Duch Święty. A możemy tu nawet strzałki dać w obie strony, jak ktoś chce. W każdym razie tu w Duchu Świętym jest wszechinformacja W. W naszym języku Duch Święty jest kodem między Bogiem Ojcem a Synem Bożym. Bez zrozumienia kodu nie ma mowy o zrozumieniu Ani Boga Ojca, ani Syna Bożego. I tu mamy znowu sprawę łaski Ducha Świętego. Przecież kiedy dopiero apostołowie zrozumieli treść objawienia? Jak Duch Święty się im objawił. Pamiętacie z Ewangelii już to już było po zmartwychwstaniu. Proszę tam jeszcze ewentualnie dopisać te, co jest substancją, co jest strukturą. I popatrzcie, że przy zastosowaniu tego języka te dogmaty są właściwie oczywiste. Bez tego języka to ja nie wiem, jak można zrozumieć dogmat Trójcy Świętej. Ja się nie dziwię muzułmanom, że oni tego nie rozumieją. A że to jest skomplikowane, to dlaczego oni mają przyjmować skomplikowaną wiarę, jak mają swoją prostą, że jest Bóg jeden i koniec. Natomiast słuchajcie, średniowieczni scholastycy musieli polemizować z protestantami, również z muzułmanami. Już wprowadzili to pojęcie, to nie wynika bynajmniej z jakościowej teorii informacji. Scholastycy wprowadzili to o analizę, że jest Bóg Ojciec, później Syn Boży to jest obraz Boga Ojca w nim, a Duch Święty to jest relacja między Synem Bożym i Bogiem Ojcem i vice versa. No, powiemy sprzężenie zwrotne, ale tu jeszcze nie używamy języka cybernetyki. I to jest miłością, ale znowu miłość to jest pojęcie z psychologii. W tamtych czasach filozofia i psychologia to było jedno, więc to przy ówczesnej metodologii sprawa była poprawna. Ale dzisiaj już nauka się rozwinęła i w rozumieniu aksjomatycznej teorii poznania, ogólnej jakościowej teorii informacji i w ogóle zintegrowanego systemu nauk, to już jest nieprawidłowe. Bo to jest tak, jak gdybyśmy na przykład do definicji czy do dowodów twierdzeń matematycznych używali twierdzeń fizyki. Nie? Odwrotnie, do udowadniania twierdzeń z fizyki się używa matematyki, a nie odwrotnie, bo fizykę można formułować, musimy formułować w języku matematyki i przyjmując wszystkie twierdzenia matematyki z dobrodziejstwem inwentarza.
Prosimy. I po prostu nie jest dopuszczalne metodologicznie coś takiego, że fizyk przyjdzie do matematyka i powie, ja się nie zgadzam z twierdzeniem Pitagorasa, dlatego że mnie z pomiarów fizykalnych wyszło, że jest inaczej. To, co powie matematyk, to pan źle pomierzył po prostu, a nie twierdzenie jest złe. I tak samo tutaj. Psychologia to jest nauka, tradycyjna psychologia to jest nauka, no, można powiedzieć, bardzo tradycyjna i dopiero dzięki psychocybernetyce mamy już podejście, no powiedzmy, w miarę ścisłe, oparte o metacybernetykę, a dalej o te wszystkie inne dziedziny. No, więc widzi pan, myśmy z tym głównym naszym tematem czekali, aż pan przyjdzie i omówiliśmy tu sobie zastosowania teologiczne. A teraz zastosowania teologiczne skończyłem. O, może będę miał prośbę, żeby pan zmazał tam. A nie, jak pan chce sobie sfotografować, to proszę sfotografować. A jak nie, to ewentualnie proszę zmazać, bo teraz będziemy omawiali. No tutaj wyjaśnienie w języku, wie pan, o, tu jest.
Ale to ciąć no też można przecież.
W języku aksjomatycznej teorii poznania i ogólnojakościowej teorii informacji trzech podstawowych dogmatów, z których dwa są zawarte w credo, a trzeci jest tak oczywisty, że nawet nie trzeba go było do credo wprowadzać.
Prawda?
No dobrze, to już jesteśmy gotowi.